April, May, June, July. Summer sunshine, hot guys on the beach and getting a tan. Summer sunshine, oh, oh. Summer sunshine, falling asleep with my toes in the sand. Summer sunshine, oh, oh. Wishing, dreaming, hoping, craving, hating that I always gotta wait all year. On the daily going crazy, praying, time I'm racing, but it's finally here.
Siemaneczko, z tej strony Valacar i to jest trzecie info o moim kanale. Tworzę je, mam parę dla was informacji i tyle, i tak dalej. Pierwsza z nich to jest, jeśli chodzi o Władcę Pierścienia. Będzie ona wychodziła dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i w piątki. Mniej więcej po takich godzinach, jak była ostatnio, czyli po półtorej godziny. Widzieliście sami, ale fajnie było. Druga rzecz, GTA. Jeśli chodzi o GTA, to jest w poniedziałek dodałem filmik, albo w niedzielę, któryś ten dzień. Powiedziałem, że we wtorek będzie druga część. I jej nie było. I już mówię, dlaczego jej nie było. Ponieważ ja ją nagrałem, ale materiał mi się nie udał. Tam było... Nie dobrze to wyglądało, ten materiał był w niedobrym stanie, a później nie miałem czasu, kiedy nagrać. Więc nie było, dlatego was przepraszam. Dlatego w sobotę pojawią się prawdopodobnie aż 3 odcinki z GTA. 2 lub 3, zobaczymy. Takie właśnie po 40 minut, takie 3 odcinki będą, tak obiecam. No, kolejna sprawa, co tam jeszcze mamy? Farming Simulator, o właśnie, to już jest grubsza sprawa. Był pierwszy odcinek, Farminga jest tylko jeden odcinek, czemu? A to jest główny, czemu jest tylko jeden, jak to jest główny? Otóż, dlatego jest tylko jeden, ponieważ później save mi się rozwalił i nie mogę go odzyskać, niestety. Dlatego tworzę mapkę na standardowej mapce z farminga, tej drugiej, tej amerykańskiej. No i jeżeli nie zaczyna się od początku, no to tam już sobie Pokupowałem maszyny. Teraz zasiewam pola, kilka pól sam kupowałem maszyny, sobie przygotuję, wszystko przygotuję. Jak mi wszystko urośnie, nakręcę filmik, to już będzie dzisiaj, w czwartek. Dzisiaj ten film też zobaczycie, bo to jest krótki, więc za chwilę ten. I będzie już odcinek. W piątek najpóźniej. I to najpóźniej jutro. Rano jakoś, albo po południu, zobaczycie. No oczywiście też się pojawił Władca Pierścieni, kolejna część. Będziemy dalej walczyć w Szarej Przystani. Jak wiecie. Kolejna sprawa to jest, tak jak nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie, mam robić tę serię z kuchni. No. Ona też będzie, ale nie tak szybko jednak okazuje się, ponieważ parę problemów wystąpiło i nie mam zbytnio teraz dużo czasu. Więc tak stwierdzam dopiero gdzieś. Sorryszkę, proszę patrzę sobie. Momencik, momencik. Sorry, że tak patrzę. Ale wiem, dlaczego tak patrzę, ponieważ ma do mnie kurier przyjechać z telefonem, no i czekam, czekam i czekam, się doczekać nie mogę. Bo jak idzie każde okno, do okna patrzę. Tak to działa, no, więc wybaczcie mi to teraz, na filmiku, że tak zrobiłem. Ale mi tego różnie jeżdżą. No. I tak, i farming będzie już niedługo. I skończymy Władcę Pierścieni. A jesteśmy już chyba w piątej misji. Więc 3 nam zostały. Dobrej, później będą 8 złej. Skończymy złą kampanię. To wtedy seria się skończy. Bo robimy kampanię, nie robimy żadnych potyczek. I chyba, że będziecie chcieli jako jakiś bonus. A to zobaczymy właśnie z tego, co tutaj widzicie. I cóż, i będzie ETS, czyli Euro Truck Simulator. Tak. Zgubiłem nazwę, jak tam się nazywa? No, wiecie, ETS. Euro Truck Simulator 2. O, właśnie. Tak, wiem. Będziemy sobie też pykać. Też będzie... To nie będzie z głównych. Na razie jest tylko farming, zobaczymy. No i cóż, to chyba na tyle w tym infie. Trzecim. Jeśli będziecie chcieli, żebym kiedyś zagrał na mapę z farminga od samego początku, to napiszcie mi to w komentarzu albo pod tym infem, albo pod filmem z farminga, że tak chcecie, ale to musi parę osób chcieć, nie tak, że tylko jedna chce, ja jednej będę.
Tak. Przynajmniej musi być parę osób. Tak. Troszeczkę ich musi być. Nie wymagam być mega dużo, ale trochę musi być. Komentarze napisać i wtedy będzie ok. Nie? No, to cóż. No, mam nadzieję, że dzisiaj mam tam tylko te 6 minut. Myślę, że znajdziecie na mnie czas wieczorem czwartek i to piątek, a później weekend. No ale cóż. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w Farmingu i Władcy Pierścieni, które już będą dzisiaj albo jutro.